Diablo dwa <clears throat> Resurrected. Zapraszam serdecznie. Blizzard Entertainment Presents. Oto jest. Zobaczmy wstępniak. Co tutaj się wydarzy. Okej. Kogo my tu mamy? O kurde, kto to?
Tak więc, Mariusie, w końcu cię odnalazłem.
Tyrael, tak. Tak, teraz, teraz cię poznaję.
Tyrael.
Powinienem był się domyślić, że będziesz w przebraniu. Oni, oni zawsze obserwują.
Od dawna cię szukałem, Mariusie.
Hmm.
Zacząłem już nawet myśleć, że nie chcesz, by cię odnaleziono.
Och, Tyraelu, wybacz. To, to nie moja wina.
Nie twoja?
Co tu się dzieje?
Wyjaśnij mi, Mariusie, jak to nie twoja?
Wędrowiec. Tak, to był on. To był wędrowiec. Dni, które spędziłem w Cytadeli Łotrzyc, wydają się tak odległe.
Hmm.
Tam, wysoko w górach, za wschodnimi wrotami, znalazłem wśród innych wyrzutków schronienie przed nawiedzającymi mnie wspomnieniami.
Podać coś?
Jaka impreza?
Och, każdej nocy walczyłem ze snem. Bo kiedy śniłem, powracały wspomnienia. Wspomnienia klasztoru i zła, którego opanowało. Sny, wspomnienia. Nie widziałem już między nimi różnicy.
Hmm.
Czy zło z moich koszmarów cały czas było tuż za mną? Jak on mnie tu odnalazł? W jaki sposób ten wrak człowieka, ledwo zdolny unieść ciężar swojego miecza, mógł wzbudzać taką grozę, że musiałem się tutaj ukryć?
No to ładnie.
Wyglądał jakby, jakby zmagał się ze swoimi własnymi demonami
O kurde.
i przegrywał tę walkę.
O kurde. Co to Diablo będzie?
Gdy na to patrzyłem, myślałem, że kompletnie oszalałem. Groza, zniszczenie, zło, którego byłem świadkiem. Jak inaczej mógłbym je wyjaśnić? Czy były to demony z moich snów?
O kurde, jak to wygląda.
Czy też zrodził je wędrowiec?
Nieźle. Wow, nieźle.
Dlaczego za nim poszedłem? Nie wiem. Dlaczego wszystko dzieje się jak we śnie? Wiem tylko, że kiedy na mnie wskazał, musiałem za nim podążyć. Od tamtej chwili podróżowaliśmy razem. Na wschód. Zawsze na wschód.
Wow, nieźle.